Dzisiejszym gościem Salonu Kultury jest Mateusz Kmiecik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trochę odejdziemy od teatru i porozmawiamy o najnowszym serialu, którego już niebawem premiera jesienią na TVN7. Papiery na szczęście. Jedna z głównych ról chyba, tak?
Tak. Jedna z głównych ról, jedna z głównych chyba sześciu czy siedmiu lub ośmiu głównych ról. Jestem mężem Ady Kalskiej, Chrisem, Krzysztofem, ale tak się przyjęło, że jest Chris.
Mhm.
Więc tak, jedna z głównych ról.
Dużo namiesza, czy to jaka to będzie postać?
Znaczy no namiesza to nawet bardzo delikatnie powiedziane, <laughs> bo no jest to rola, która jest na pewno najbardziej charakterystyczna chyba ze wszystkich i najbardziej ciemna, mroczna w tym serialu. I więc no, znaczy nie jest do końca czarnym charakterem, ale jest charakterem, który nie do końca przypadnie do gustu może też widowni, ponieważ jest podłym człowiekiem tak naprawdę.
Czarny charakter.
<laughs>
Mhm.
Ale tak, ale lubię takie rzeczy grać, to są atrakcyjne rzeczy, więc ja się cieszę z takiego wyboru, że tam zostałem na to przydzielony, że tak powiem.
Mhm. Widzowie już mogli Cię poznać na małym ekranie w różnych produkcjach, tak?
Tak.
Nie jesteś, więc jak, no bo praca na planie serialu, filmu to chyba różne, inaczej trzeba sobie rozdzielić tą pracę tak chyba emocjonalnie z tego, co się słyszy, bo jeżeli kręci się serial, to ładujesz środki tam na powiedzmy miesiąc, tak, 2 miesiące i wychodzisz z tej roli, a tu chyba trzeba dłużej popracować i dłużej utrzymać tą postać, tak?
Mhm. No tak, bo teoretycznie zaplanowany jest chyba, no nie wiem, nie chcę skłamać, ale chyba ze 140 odcinków, więc plan będzie pewnie gdzieś do czerwca przyszłego roku. No więc tutaj nawet trzeba się tak uzbroić w jakieś 13 miesięcy. Ja jeszcze nie mam tak źle, bo ja teraz mam dość dużą przerwę tam w serialu, ponieważ tam, no nie mogę powiedzieć, co się ze mną tam dzieje, ale no mnie tam przez długą część serialu nie ma.
Mhm.
No i później wracam. Ale no bardzo, bardzo trudne momenty na planie miała, ma i będzie mieć Ada Kalska, która ma tam po 20, czasem kilka dni zdjęciowych w miesiącu i to są praktycznie 12 godzin na planie cały czas, więc ona musi zdecydowanie rozkładać jakoś siły i emocje na to wszystko, ale jak tam tyle, co się ją spotykam dość często, no to jest bardzo dzielna, bardzo dzielna jest.
Dobrze. Jak zasadza się fabuła?
No więc tak, tyle co mogę zdradzić, to powiem, że żona znanego piłkarza, czyli Ada Kalska, tymże piłkarzem jestem ja, ucieka od niego, ponieważ delikatnie mówiąc jest nieładnie traktowana przez swojego męża. No i ucieka do Krakowa i w Krakowie właściwie cały serial po tam chyba piątym, czwartym odcinku się zaczyna rozgrywać i wszystkie perypetie właśnie w tymże Krakowie tam się dzieją.
Mhm.
No więc no chyba tyle, nie mogę więcej tak naprawdę chyba powiedzieć. No mogę powiedzieć obsadowo kto jest, to chyba mogę zdradzić. Jest Marcel Sabat, jest Ada Kalska, jest Basia Garstka. Kto tam jeszcze jest z tych głównych? Z Weronika Milko. No i chyba to jest cała... A, jest Marek Siudym, tak.
Mhm.
I to jest chyba główna obsada pierwszoplanowa.
Mhm. Dobrze. Przejdźmy trochę do teatru, bo do tej pory można było Cię zobaczyć w teatrze też, Teatr Narodowy, Teatr Polonia na Czworaka.
Tak. Tak.
Jak wspominasz pracę w teatrze i jak wspominasz pracę taką, to było chyba nowe doświadczenie dla Ciebie, kręcenia spektaklu właśnie na Czworaka.
A tak. Znaczy, no, na czworakach tak naprawdę
Zeszło już z tych...
z Jerzym Stuhrem, tak, zeszło już z afiszu, ponieważ pan Jerzy już no, po swoich zdrowotnych perypetiach, dla niego było to bardzo wycieńczające, żeby 2 godziny na scenie non-stop być, więc no, przeszedł chyba na, że tak powiem, emeryturę też teatralną.
Mhm.
Nie wiem, czy całkowicie, ale no, na czworakach już niestety musiał zrezygnować. To było zbyt, zbyt wycieńczające dla niego. Ale tak, na czworakach wspominam fenomenalnie. To była moja pierwsza premiera, taka prawdziwa premiera zawodowa.
Czyli debiut sceniczny.
Tak, można powiedzieć. Znaczy coś tam wcześniej miałem, ale taka prawdziwa, prawdziwa na prawdziwych dechach z prawdziwymi aktorami w 100%.
Mhm.
No to było na czworakach. Ja to zrobiłem chyba na drugim roku, na początku drugiego roku studiów. Więc jeszcze musiałem to łączyć ze studiami, to nie było łatwe, ale no, udało się, dało radę. I no, to była bardzo dobra praca. Swoją drogą, no, wystarczy powiedzieć, że obok siebie miałem Dorotę Stalińską, Komasę, Stuhra, no, <laughs> słuchaj, no to są fajne nazwiska. Więc bardzo dużo się tam nauczyłem i bardzo wiele jakby to powiedzieć, otrzaskałem się z teatrem tam.
Mhm. Z widzem, tak?
Tam, tak, i z widzem, i w ogóle z pracą w teatrze, bo nie ukrywajmy, że to jak jest na studiach, a to jak jest później w pracy, to jest trochę się od siebie różni.
Mhm.
Na studiach mamy jakąś pewną grupę ludzi, z którą się znamy i obcujemy na co dzień, a tak, no poza tym to są ludzie gdzieś w granicy twojego wieku.
I łatwiej przed nimi coś zaprezentować. Mhm.
Trochę starsi, trochę młodsi. Przychodząc do teatru, spotykasz Jerzego Stuhra, który jest reżyserem spektaklu, jednocześnie gra główną rolę. Od dzieciaka podziwiałeś człowieka w telewizji, a nagle masz być jego partnerem. No, to jest dość duże zderzenie.
Trochę onieśmielające.
<laughs> Zderzenie. Oj, nawet bardzo, nawet bardzo. Ale okazało się, że pan Jerzy jest fenomenalnym człowiekiem. To jest no, człowiek dusza, naprawdę. Nie mogę powiedzieć o nim złego słowa. Raz trafiliśmy nawet na wyjazd z teatrem, to było chyba do Poznania, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba to był Poznań, gdzie graliśmy w dniu moich urodzin.
Mhm.
No i po spektaklu poszliśmy na kolację jak zawsze i na kolacji zaprosiłem wszystkich jakby do swojego pokoju hotelowego, czy wpadną po prostu na after party do hotelu, żeby uczcić moje urodziny.
Na after party.
No i słuchaj, tak się stało, że przyszli wszyscy, przyszli cała obsada, cała organizacja produkcji, cała technika, wszyscy przyszli do pokoju, <laughs> siedzieliśmy po prostu w tym pokoju zgnieceni jak ogórki w słoiku, ale siedzieliśmy i pamiętam, że impreza się w ogóle chyba skończyła o 3 w nocy, a pan Jerzy chyba siedział gdzieś do 23 czy do północy i też zabawiał nas anegdotami, które ma po prostu wyrzuca z kieszeni jak magik, więc no, fenomenalny człowiek, naprawdę wspominam i Teatr Polonię, i pana Jerzego, i na Czworakach. To mi się wszystko bardzo dobrze kojarzy, bardzo dobrze.
Łatwiej było już zagrać po takim zderzeniu z publicznością dyplomy?
No, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Mieliśmy też kilku kolegów, kilka koleżanek, które nie miały styczności z publicznością wcześniej. Taką stricte obcą, powiedzmy, no już nie mówię o egzaminach czy tam jakichś pokazach w szkole, tylko z ludźmi, którzy po prostu przychodzą na spektakl albo na kogoś konkretnego. No to tak, to nam tam duży stres gardło ściskał niejednym, a ci, którzy już gdzieś pograli, czy nawet też w serialach, czy w filmach, to już było dużo łatwiej, dużo łatwiej. Wszystko zależy też od tego, jakby poziom stresu i to, czy jest łatwiej, czy trudniej, zależy też od tego, co się gra.
No bo wiadomo, że jak zagramy Hamleta, to jest troszkę trudniej niż jak piątą halabartę w Wieczorze Trzech Króli. Nie? Więc no od tego też zależy, ale tak, ale zdecydowanie po takim doświadczeniu z takimi aktorami na scenie, no to tak. No zagraliśmy ten spektakl chyba 100 razy, równo 100 razy i tak jak wspominałeś, zakończyło się to nagraniem tego spektaklu.
Mhm. Też fajna inicjatywa Teatru Polonia, prawda?
Tak, to prawda, że tutaj trzeba oddać Teatrowi Polonia, że zachował się bardzo w porządku, ponieważ to był chyba czas pandemiczny, bo to było chyba rok temu, z tego co pamiętam, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
Rok temu, w czerwcu chyba.
Rok temu była premiera, a potem we wrześniu premiera na kanale chyba YouTube Fundacji.
Tak, jakoś tak było właśnie, więc to jakby trzeba oddać Teatrowi Polonia, że zachował się bardzo w porządku, bo w czasie pandemicznym wiadomo, w jakiej sytuacji teatry były i miejmy nadzieję, że nie będą już, ale jaka rok temu sytuacja dla teatrów była, zwłaszcza dla teatrów prywatnych, czyli Teatru Polonia, Teatru Ochi i tak dalej, i tak dalej. I Teatr Polonia wpadł na ten pomysł, żeby uwieńczyć jakby te 100 spektakli i zakończenie tego spektaklu wideorejestracją i na potrzeby tego pan Jerzy Stuhr znów się w rolę reżysera musiał ubrać. Trochę musieliśmy spektakl pozmieniać też pod kamerę, wiadomo, ale i Teatr Polonia oczywiście nam za to zapłacił jeszcze, więc w tych trudnych czasach dla teatru naprawdę chapeau bas i ukłony dla pani Krystyny Jandy, że znalazła na to środki finansowe i udało się to zrobić.
Mhm.
No i oczywiście zakończyło się to jeszcze tortem na koniec, <laughs> więc bardzo miło, bardzo miło.
Apetycznie.
Tak.
No dobrze. Gdzie można Cię zobaczyć w teatrze?
No, głównie teraz Teatr Narodowy.
Mhm.
Bardzo możliwe, że wrócimy też ze spektaklem o Grzegorzu Przemyku do Teatru Imka, ale tam nie wiem, o co się teraz tam rozbija akcja, czy o terminy aktorskie, czy o jakieś prawa, ale chyba raczej to pierwsze. Więc nie wiem kiedy tak naprawdę i czy w ogóle Teatr Imka, ale no w Teatrze Polonia mam chyba, jestem chyba w 8 tytułach, albo 7.
W Teatrze Narodowym.
W Teatrze Narodowym, przepraszam, w Teatrze Narodowym jestem chyba w 8 tytułach, czy w 7 jakoś tak. Więc tak, no, można mnie zobaczyć w Teatrze Narodowym. Teraz w najbliższym czasie zaczynamy chyba sezon teatralny 31 chyba, albo 30 sierpnia i zaczynamy Matką Joanną od Aniołów w reżyserii Wojtka Farugi.
Mhm.
Także bardzo zapraszam na to zacne przedstawienie.
Zatem zapraszamy do teatrów i przed telewizorem.
Tak, przed telewizorem od 6 września do teatru, od końcówki sierpnia do końcówki czerwca.
Zatem dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.